Wyprostuj się ładnie do tego lądowania. Możesz, no wiesz, jak się wyprostujesz jak ten, jak, jak ta, jak się zwierzączek nazywa? Um, srokatka, no. Tak się tak wypniesz jak srokatka, to może będzie widać, no nie?
No. Więc najczęstszym problemem przy lądowaniach jest to, że pilot nie widzi do końca, co się przed nim dzieje. Jest to dlatego, bo maska jest zadarta podczas lądowania, co ogranicza nam widzialność. Więc gdzie możemy sobie patrzeć?
W bok.
Możemy patrzeć sobie w bok, dokładnie. Czyli jeżeli nie widzimy centralnie przed nami, próbujemy tu, jak to nie wystarczy, patrzymy tam. Nie musimy patrzeć jak sroka w kość, tylko patrzymy wtedy, kiedy naprawdę to jest potrzebne. Przycisnę ogon, żeby zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. I zobacz sobie po prostej i w bok mniej więcej jak to wygląda. Pokażę Ci też tak samo, jak dotknę ogonem ziemi, jak, jak duże potrzebne jest przechylenie, się, przepraszam, nie przechylenie, pochylenie, żeby, żeby dotknąć ziemi. Dobra? Gotowa?
Tak. O, maksymalne.
No i jak widać?
No, nic nie widać, z boku widać, ale...
A przymknij drzwi. Jak widać teraz? A w samym rogu, jak się na przykład wy, wypchałem
Nie, w rogu nie widzę, muszę przez szybę.
przez szybę, dobra. A teraz?
Trochę widzę w rogu. Teraz widzę w rogu.
Tak, czyli powiedzmy, przykład lądowania to będzie coś koło tego. Dotknięcie ziemi ogonem to jest to. Czyli patrzenie się tutaj w bok jest to najlepsze rozwiązanie.
No, muszę się patrzeć.
Dokładnie. Nie musimy cały czas się patrzeć, tylko to jest w ostatnim, dosłownie w ostatnie sekundy, kiedy mamy wytrzymanie. Warto też pomyśleć o tym, że śmigło jest po twojej prawej stronie, czyli będziemy mieli tendencję, żeby dociągnąć śmigło do twojej strony, przez co możemy mieć dryft w lewą stronę, czego nie chcemy, prawda?
Nie chcę.
Co więcej, jak chodzi silnik, a pod, e, podciągnięta jest maska, dochodzi do asymetrii ciągu ze śmigła, prawda? Czyli łopata, która idzie w dół, ma większy ciąg i będzie ten samolot tam bardziej odchylało, tak? Także to też musimy mieć na, na uwadze. Czyli jak już mamy tą naszą konfigurację, utrzymujemy kierunek i, i tutaj sprawdzamy sobie, żeby nie było dryfu i, nie, i tak samo jak samolot nie, nie leci z trawersem, to ziemia idzie nam równolegle. Jeżeli podchodzi albo odchodzi ziemia, to na, na tej zasadzie możemy sobie jakieś uzmysłowić, czy potrzebujemy jakoś robić korektę sterem kierunku, tak?
Tak.
Pytania?
Na chwilę obecną nie.
Dobra. To lecimy.
No i zaczynamy. Kolejny dzień nauki lądowania, nauki lotu po kręgu. Tym razem miałam już więcej zadań, ponieważ no, nie tylko miałam lecieć samolotem i lądować, ale także musiałam komunikować swoją pozycję na radiu, no i utrzymywać odpowiedni kierunek. Na początku uczyłam się tylko lecieć samolotem i tylko lądować, ponieważ każda kolejna czynność, no to jednak wymagała, wymagała poświęcenia jakiejś tam uwagi, no a uwaga powinna być skupiona przede wszystkim na lądowaniu, znaczy oczywiście na tym pierwszym etapie nauki lądowania, które i tak jest bardzo trudne, więc by dodatkowo się nie rozpraszać, to te rzeczy robił za mnie instruktor. Gdy już zaczęło mi to jakoś wychodzić, no to oczywiście te dodatkowe, ale niezbędne obowiązki spadły na mnie. Tutaj lecę po kręgu, pięćset stóp, chowam klapy, wyłączam światełka.
Masz taką kołeczkę, żeby ją ją przykręcić, to ci się nie odsunie gaz.
Aha.
To przyjedzie w prawo. Wtedy gaz ci nie będzie tam wyjeżdżał. Albo ciężej będzie wyjeżdżał. Pamiętajmy o pozy- meldunkach pozycyjnych.
Lewo radio Sierra Papa Golf Zulu Papa.
Nie, nie, no tak, tak, to jest to, to, to. Jolu. E, powolutku wciskamy guzik, patrzymy, że masz nadawanie T X i, mu, i trzymasz ten guzik, bo jak mówisz sama do siebie, to nikt nie słyszy.
Ale
Wciśnij guzik, trzymaj go, ale nie, ale nie nadawałaś.
nie rozumiem, ja trzymałam guzik. Lewo radio Sierra Papa Golf Zulu Papa, pozycja z wiatrem.
Teraz było idealnie, bardzo ładnie zrobione, bo tutaj ci się T X świecił, prawda?
A okej, dobrze, po prostu nie wiedziałam.
A, a jeżeli wciskasz, ale on nie jest, ale nie kontaktuje, to to znaczy, że nie nadajesz, prawda? Z obserwacji można zobaczyć, że opadu się jakiegoś specjalnego nie spodziewamy teraz, prawda? Na jakim kursie powinniśmy lecieć?
A E.
Dokładnie, kurs wschodni.
No i zaczynamy pierwsze podejście do lądowania. Zapomniałam zgłosić na radiu swojej pozycji prosta trzy sześć, no ale nic, najważniejsze, by lecieć samolotem.
No, no, super noc. Lampy dziesięć sobie.
Dziękuję.
No i pierwsze lądowanie za mną. Wydaje mi się, że było całkiem ok. No i widzę spory progres w porównaniu z tym, co było, jak to początkowo wyglądało.
Teraz robię ósemkę.
Czy chcesz jeszcze krąg jeden zrobić, żeby, żeby ładnie wyszedł?
Nie, chyba
Zrób jeden ładnie krąg, pozycji, meldując każdy punkt pozycyjny, czyli pozycja z wiatrem i na prostej, prawda? Bo żeśmy o tym zapomnieli.
tak, ja zapomniałam włączyć świateł.
No, to swoją drogą. Postaram się zrobić, żeby te, ten element cały ładnie wyglądał, ten, ten krąg, prawda? Ogólnie ładnie, fajna korekta, bo na początku wyglądało, że będziemy za płasko, podjechałaś, żebyś trochę wyżej, wyszło bardzo, bardzo ładnie.
Dziękuję.
No i jeszcze jedną rzecz po, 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 musimy poprawić, to latanie na odpowiednich kierunkach.
A, tak.
Tak? Czyli zrobimy jeszcze raz ten krąg, bo teraz mieliśmy lecieć na kącie zachodnim, a później na kącie wschodnim. Także zrobimy jeszcze raz ten krąg, żeby on był poprawny, tak?
Tak. Czyli jednak na te literki trzeba się patrzeć, a nie tylko ten.
Trzeba się patrzeć, no bo zobacz, teraz jesteśmy koło samej siódemki, prawda? Bardzo daleko żeśmy odlecieli, dlatego, bo miałaś trawers lecąc tak, no nie, to żeśmy odlecieli prawie pod sam Płońsk, nie?
Aha.
Więc, no, ale wiatrak patrzyłaś i zobacz, jakim kursem lecimy do wiatraku, a skręć na S-kę, na S, na kurs południowy, no, tak jakby, jakbyś powinni lecieć z, z pozycją z wiatrem, prawda?
Bo ja na ten wiatrak patrzyłam.
Czyli wiatr jest na południe teraz, więc skręć na S, bardziej, no skręć. I zobacz, gdzie wtedy nam wychodzi wiatrak.
Aha.
I jak daleko żeśmy odlecieli, dlatego, ponieważ nie utrzymywaliśmy tych parametrów w kierunku.
Mhm.
To małe trochę obroty, dwa dwieście minimum, będziemy opadali inaczej.
Milewo Radio Sierra Papa Golf Zulu Papa, pozycja z wiatrem.
Czyli jednak te literki.
I nie opadamy. Pamiętamy o tym, że nie opadać prędkość, tak żeby ci trzymała się w granicach tam tych osiemdziesięciu minimum powinno być na tych parametrach, bo inaczej będziemy wisieli mocno.
Czyli teraz lecę na E.
Tak jest.
Aha.
Dokładnie. I pamiętamy, że to jest następny moim... Co będzie następnym kierunkiem twoim?
N.
Dokładnie. I o tym właśnie myślimy. Czyli gdzie szukamy zawsze pasa teraz?
Na N.
Na N powinien być z naszej lewej strony, no nie? I my skręcamy na N, czyli na północ. A po konwojerze, oczywiście to jest ta procedura, że odchodzimy trzydzieści stopni w lewo, to piętnaście, piętnaście do trzydziestu stopni w lewo, a później musimy zakręcić na kurs zachodni, prawda? Chodzi tu oczywiście o tą naszą procedurę antyhałasową. Ale sam krąg budujemy później na odpowiednich kierunkach.
Na literkach.
Tak. A tylko, że to, tylko tutaj jest e, taka sytuacja, że mamy e, pas pokrywający się północ-południe z dwoma literkami, w innych, na innych lotniskach jest inaczej, czyli nie, nie na literkach, a na kursie pasa, prawda?
No tak, bo
Dobra, nie, nie, jesteś, e, już nie przeszkadzam. Jesteś?
ja jestem.
Na, na prostej.
A.
Milewo Radio Sierra Papa Golf Zulu Papa, pozycja na
Pa. Prostym. Światło.
Dobrze. Czyli prosta. Prosta trzy sześć.
Aha. Prosto.
sto trzy sześć.
Nie kombinuj, to już jest wystarczająco. Nie ma tu różnicy, czy to są dwa czy pięć stopni w to czy w to.
Aha.
dziesięć stopni.
Drugie lądowanie też było całkiem ok. No powiem Wam, że to jest dość ważne, by latać na odpowiednim kierunku, a zwłaszcza dla mnie, jak ja w ogóle nie mam orientacji w terenie i kilka razy zgubiłam się latając po kręgu.
Milewo Radio Sierra Papa Golf Zulu Papa, pozycja z wiatrem.
Czyli jak jestem na podejściu, mówię prosto, czy na prosto?
Prosta, prosta.
Prosto.
Tutaj możesz robić tam lekko ukrócić, czyli milewo radio, Golf Zulu Papa, prosta trzy sześć, konwoj.
Milewo Radio Golf Zulu Papa, sześć
Trzy, cztery.
Czyli, czyli w ogóle teraz mówisz, nie wciskając guzika, to tym bardziej nie pójdzie w eter, prawda? Ale bardzo ładnie. Najpierw lecimy, później komunikujemy. Najpierw lecimy, później komunikujemy. Pełen gaz. Rura, pełen gaz. pięć stopni. To było dobre lądowanie.
Przyznam szczerze, że boję się z tej... W sensie wolę podejść stromiej, bo trochę boję się tych drutów. Nie chcę się tak przejść.
No to pod, ale to bardziej sobie podchodzi, bo tutaj za płasko idziesz i jesteś za nisko już nad ogrodzeniem.
Aha!
Dużo za nisko za, za ogrodzeniem.
Okej, czyli jeszcze stromiej.
Tak. No i dalej, i dalej przyceluj.
Ale i tak, dobrze.
Albo stromiej podchodź, a wtedy automatycznie tak to wyjdzie. To jest jedna rzecz i drugą rzecz, co chcę, żebyś poprawiła, też zaraz powiem. Drugą rzecz, co chcę, żebyś poprawiła, to czwarty zakręt. Żeby on był taki, że wieża szła nie na prosto. On był za, za wcześnie, sporo za wcześnie. Wiadomo, na jaki kierunek masz skręcać, prawda? Więc sobie patrzysz, ustalasz, kiedy zrobić, żeby na tym, na tym kierunku się znaleźć. Pełen gaz.
Kolejne lądowanie, takie sobie odbite, no ale nic, najważniejsze, żeby ćwiczyć, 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 no i się nie poddawać. A tutaj robię ósemkę, bo krąg zajmuje trochę czasu, a intencją było, żeby zrobić jak najwięcej lądowań.
Za płasko jest, za płasko jest. Olej radio. Mniej więcej tak, o.
Źle.
Pracuj, pracuj. Trochę gazu, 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 gazu. O, i bez gazu, i żółw bez gazu. Dobieraj. Wiesz, dawaj, rura. Nie, nie, dobra.
Nie, nie, miało być pełne.
A to, a, faktycznie, bo my ósemkę robimy, dobra. A, czyli teraz sobie por, możemy porobić tak, żeby pojeździć na dwóch kółkach, tak? Tylko że teraz już może za późno jest, ale po, po tym lądowaniu, co będziemy robili w tą stronę, to na dwóch kółkach będziemy jeździć, tak?
Znaczy mówiłeś, że pełne.
Dobra, no to, no dobra, oczywiście, możemy zrobić.
Za wcześnie wyrównałam.
Za wcześnie i poleciliśmy do góry, prawda? Bo oczy były nie tam, gdzie trzeba. Zaczyna być już zmęczenie widoczne. Za chwilę zrobimy przerwę. Od lewej do prawej. Od lewej do
Lewa. Tylko czy ja lewa? Tak, ta lewa.
Włączony.
Światełka w takim razie włączę.
Milewo Radio, Golf Zulu Papa, start z pasa trzy sześć.
Pełne lądowanie. Postarać się, żeby było ładniej. Jak się uda na dwóch kółkach później pojechać, to ok. Jak nie, to nie musimy. I jak ładnie wyjdzie, możemy jeszcze jedno spróbować. A jak nie, to zrobimy przerwę, tak?
Tak, tylko ja nie zgłosiłam tutaj, ale ja cały czas skręcam.
Olej, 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 olej. Najpierw jest aviate, navigate, communicate. Nie musisz zgłaszać. Chwilę, Radio Golf Zulu Papa, prosta, osiem pełne. Jak coś za wysoko, można klapek dorzucić. Pięknie, bardzo ładnie.
O, bardzo ładnie. I do, o, co go dobiera, dobiera, dobiera i spadasz. Widzisz? A jakby poszło bardziej w tył, to byśmy nogę przednią stójkę złapali. Na dwa koła, na dwa koła, dwa koła, dwa koła i patrz przed siebie. Trochę gazu, mój gaz, mój gaz. Patrz przed siebie. O, i, jak, jak, i utrzymuj, utrzymujemy teraz, utrzymuj kierunek teraz. Widzisz, widzisz jak to wygląda?
Tak. Jedziemy w płot zaraz.
Patrz, ja na przykład bardzo dobrze, ja na przykład bardzo dobrze widzę tu, no nie?
Tak, a ja muszę tu.
A ty musisz tu. Także to jest kwestia tego, tego, że no same musimy zobaczyć, mi wystarcza patrzenie tutaj, w zupełności, prawda? Jak chcesz, możemy się przejechać po samym pasie, yy, albo no, no, no chociaż nie, może wystarczy, szkoda czasu.
Szkoda czasu.
Dobra, to jedziemy. Czyli co możemy, co może jeszcze przed startem, jak się ustawisz, to jeszcze omówimy kilka rzeczy, więc tak. Z tysiąc obrotów. Więc to, co się teraz puścić, tak? To, co się wy, wydarzyło teraz, to, to jest tak. Podejście ładne, troszeczkę stromiej, coś się zobaczyliśmy, że trochę jesteśmy za wysoko, można dorzucić więcej klap. Nic się nie stanie, nawet i czterdzieści jakby trzeba było. Te trzydzieści wy, wy, wyszło, że i tak, i tak tego pasa było ładnie, przyziemienie było w odpowiednim punkcie. Teraz, jakbyśmy wy, wyrównali, musimy zrobić tak, żebyśmy się nie wznosili, czyli robimy załamanie, prawda, wyrównanie i dobieranie. Czyli możesz to rozłożyć na elementy, prawda? Wyrównujemy na tych, się załamujemy go na, na tych trzech metrach, wyrównujemy, lecimy równo z ziemią i dobieramy. I jak jesteśmy troszeczkę za wysoko, czekamy. Czekamy i powolutku zbieramy. Nie robimy gwałtownych ruchów, więc no ja już jak w pewnym momencie już muszę pociągnąć, to nie żebyśmy nie walnęli na przednie koło. Ale jak samolot ci opada, ściągasz go, ściągasz, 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 ściągasz. I nawet możesz sobie, wiesz, oczy, oczami możesz, wiesz, sobie ruszać, nie musisz głową całą chodzić, bo, ja, bo tu nie chodzi o to, żebyś mi pokazała, że, że ty patrzysz, bo ja i tak tak ciebie obserwuję, co ty robisz, nie? Tylko ty, żeby, rób tak, żebyś ty widziała. Mi w stu procentach wystarczy tak. Możesz się, a wyprostuj się ładnie do tego lądowania. Możesz, no wiesz, jak się wyprostujesz jak ten, jak, jak ta, jak się zwierzączek nazywa? Um, srokatka, no.
Sorry,
Tak się tak wypniesz jak srokatka, to może będzie widać, no nie?
To jest właśnie chyba jeden z najtrudniejszych i najważniejszych elementów tej ostatniej fazie lądowania, żeby wiedzieć, gdzie patrzeć, żeby widzieć, żeby cokolwiek widzieć, bo pilot, a zwłaszcza takiego wzrostu jak ja, no to patrząc przed siebie, to niewiele widzi, by nie powiedzieć nic.
Bardzo ładnie. Nawet może było trochę nawet stromiej podejść, ale jest luks. Czyli teraz sobie łapiesz centralną tutaj z osią, oś samolotu i oś centralną tego.
Na dwa koła. Mój gaz, na dwa koła, na dwa koła, na dwa koła. Ciekawe. I patrz, i obserwuj, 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 obserwuj. Teraz jedziemy na to, bo chodzi o obserwację. Obserwuj, cały czas obserwuj sobie, a ja jadę na dwóch kołach. Obserwuj, cały czas obserwuj. Widać, że do przodu nic nie widać, a my musimy widzieć, jaką mamy odległość od boku pasa, prawda? Cały czas sobie to obserwujemy, nie? A.
Ja bym hamowała już.
No to hamuję. Pójdź samolot. Jak się czujesz?
Dobrze.
Dasz jeszcze raz jeden?
Nawet dziesięć.
Milan Radio Golf Zulu Papa, start i trzy sześć. O, i tam daję pełne klapy. Dobra, dobra. I lux, puszczamy. Na dwa koła. Twój gaz. I trzymaj centralnie, trzymaj centralnie.
Nie chcę się podnieść.
No już nie, już nie chcę. Dobra, twój gaz. To jeszcze ostatnie zrobimy i przerwę, dobra? Jasne, jasne, mi to w ogóle nie przeszkadza. Dobra. Dobra, więc, więc teraz tak. To, co ja zauważyłem, to jest ogólnie fajnie, jeżeli zaczyna to wychodzić. Masz już zaczynasz, zaczyna kontrolę nad, nad tym.
Środę.
E, widzę, że troszeczkę się gubisz, bo chcesz na siłę patrzeć tu w bok, no nie? Jeżeli widzisz do przodu, jest okej, no to jest okej. To nie, to nie jest to, że ty musisz coś zrobić, nie? Chodzi o to, że ty musisz mieć to, ty, ty musisz być sama wiedzieć, gdzie ten samolot leci i co się z nim dzieje. Nie chodzi o to, że, że ktoś kogoś zmusza do patrzenia tu czy tam. Czy ty, jeżeli widzisz do przodu i jest wystarczająco, to jest okej, no nie? Bo to może być coś takiego i tylko trzeba może tam kątem oka że Czy, czy to wychodziło fajnie, czy nie. Także możemy to wybrać. Fajnie, żeś podeszła. I później tylko dotrzymujemy, wytrzymujemy, wytrzymujemy, żeby do góry ten samolot nie, nie leciał. Ogólnie fajnie. I powolutku się to...
Ja za daleko ten, yy, za stromo, ale ja nie opadałam.
Stromo jest super. Nie, chodzi o to, że patrz. To wygląda w ten sposób. Ty dolatujesz do pasa i ty chcesz ten pas widzieć. Więc chcąc widzieć ten pas, to ty zaczynasz nurkować. Zobaczysz później na nagraniu, że po zakręcie, ja ci mówiłem wcześniej, żebyś nie opadała, ale po to, bo to jest po wykręceniu na prostą, od razu zaczynasz iść w dół. A tego nie rób, no nie? Jeżeli jesteśmy za wysoko, pierwszy gaz.
Gaz.
To jest opadanie. A dopiero później klapy, bo klapy ci pomogą, żebyś widziała. Czyli musisz sobie wyobrazić, okej, ten pas był przede mną, więc on już jest trochę pode mną. Nie ma problemu. Zaraz, zaraz damy większe klapy, będę go widzieć, no nie? I wtedy można ładnie stromiej podejść.